Cześć, z tej strony Agnieszka Mikołajczak, a to jest podcast Anatomia w pięć minut. Dziś zapraszam Cię w świat mięśnia prostownika promieniowego krótkiego nadgarstka. Zapraszam do odsłuchania. Witam Cię jeszcze raz bardzo serdecznie w trzydziestym dziewiątym odcinku podcastu i jak na tą chwilę przedostatnim, gdyż dociągamy do czterdziestego odcinka i po nim robię małą wakacyjną przerwę, więc chwilę będzie trzeba poczekać z kolejnymi odcinkami. Przerwa wakacyjna spowodowana jest faktycznie wakacjami, które w tym momencie właśnie trwają, zresztą upały za oknem mówią swoje, ale też nie tylko. Jak wspomniałam w poprzednim odcinku, wracamy małymi kroczkami do szkoleń i chcemy je maksymalnie dopieścić, więc ten najbliższy czas chcę właśnie na to poświęcić, ale też jest jeszcze jedna sprawa. Mam nadzieję, że wystarczy czasu, aby zacząć do Was wysyłać newsletter. Mnóstwo z Was pisze i moje odpisywanie na ten moment nie jest za bardzo systematyczne, więc chciałabym to ładnie ubrać w newsletter i regularnie, ale nie za często wysyłać wiadomości na temat anatomii i tego, co się tu dzieje, bo sama też nie lubię być spamowana, więc na bank nie spodziewaj się, że co tydzień będziesz coś dostawać, ale jak masz ochotę na małe informacje, zapraszam do napisania na anatomia małpa anatomia w pięć minut kropka p l, gdzie wystarczy, że podasz swoje imię, aby przynajmniej nam się dobrze komunikowało i że chcesz te wiadomości sporadycznie ode mnie otrzymywać. O szkoleniach wspomniałam w poprzednim odcinku podcastu i naprawdę nie spodziewałam się tak fantastycznego odzewu. Wiedziałam, że tęsknicie za cyklem Mięśnie bez tajemnic, bo wraca on tak naprawdę za waszą namową, ale cykl zaczynamy w październiku, a my już mamy połowę miejsc zajętych, więc jeśli zastanawiasz się jeszcze w tym momencie, to radzę długo nie zwlekać, ponieważ może za chwilę nie być o czym myśleć, a planujemy jedną, jedyną edycję w roku, więc na kolejną caluśki rok będzie trzeba poczekać.
Świat fizjo widać, że bardzo też pokochał igły i manipulacje, bo tu również dzieje się i jest nam naprawdę niezmiernie miło, że po tak długim czasie wracacie do nas na szkolenia i ufacie nam nadal, że dowozimy, więc uwierzcie mi, stajemy już na rzęsach w tym momencie, bo może i to wyświechtany slogan marketingowy, ale ci, co nas znają, wiedzą, że to prawda. Nie zależy nam na ilości przeszkolonych osób, a na jakości tego, co robimy. Dlatego też tych szkoleń jest tak mało, grupy są małe i jest nas do dwóch na szkoleniu po to, aby każdego, do każdego podejść, każdemu wytłumaczyć, każdemu pokazać i przećwiczyć to, co jest do zrobienia. Mega się cieszymy, że znów się spotykamy i po zapisach widzimy, że Wy również za nami tęskniliście, więc jest nam dosłownie przemiło, jeśli w ogóle taki wyraz istnieje. A jeśli nie pamiętasz strony, to fizjoterapia kropka com, w w w kropka fizjoterapia kropka com. Tam są właśnie zapisy i pod tym odcinkiem podcastu również zamieszczę linki do zapisów. Zapraszam i przechodzę do mięśnia prostownika promieniowego krótkiego, który przykryty jest prostownikiem promieniowym długim, no i oczywiście powięzią. I lecimy z tym tematem, bo naprawdę znowu się nie zmieszczę w przysłowiowych pięciu minutach. A mięsień ten, czyli prostownik promieniowy krótki, biegnie sobie od nadkłykcia bocznego kości ramiennej oraz na powięzi przedramienia i coś, na co warto zwrócić uwagę, jest zrośnięty z sąsiednimi mięśniami. Mniej lub bardziej, ale jest. Biegnie dystalnie, w połowie swojej długości przechodząc w ścięgno i razem z ścięgnem mięśnia długiego prostownika promieniowego nadgarstka przechodzi przez drugi przedział troczka prostowników. O przedziałach powiedziałam dosłownie kilka słów w poprzednim odcinku, więc tam Cię odsyłam, a tu biegniemy już do przyczepu końcowego, gdzie kończy się nasz mięsień, a mianowicie do trzeciej kości śródręcza, a dokładniej od strony grzbietowej przyczepia się do wyrostka rylcowatego trzeciej kości śródręcza, znajdującego się właśnie na tej kości, na jej podstawie. Unerwienie ten mięsień ma takie samo jak poprzedni, więc wystarczy się jednego nauczyć i w ramach przypomnienia jest to nerw promieniowy z przedziału C pięć C siedem, no i została nam jeszcze funkcja. Głównym jego zadaniem jest, jak na prostownika ręki przystało, prostowanie jej właśnie w nadgarstku. I wcale się w tej pracy nie obija, bo słabszy jest tylko od prostownika palców, ale co do pozostałych prostowników nadgarstka, wcale nic mu ująć nie można. Skoro jest przyczep początkowy na nadkłykciu bocznym kości ramiennej, wypadałoby, aby również działał on na staw łokciowy i działa. Ale aby tutaj szalał, to nie powiem.
Słabo mu to idzie i równie słabo mu idzie odwodzenie ręki, no ale coś tam robi. Co ciekawe, jeśli chodzi o zmienność anatomiczną, tutaj może być ona dość duża. Zarówno mięsień prostownik promieniowy długi nadgarstka z poprzedniego odcinka podcastu, jak i krótki z dzisiejszego odcinka mogą się ze sobą całkowicie lub częściowo zrastać. Mogą też mieć jedno ścięgno przy całkowitym zrośnięciu, które na końcu się rozdwaja, bo pamiętamy, że dzisiejszy krótki kończy się na trzeciej kości śródręcza, a długi na drugiej, ale mogą też inaczej się kończyć, bo długi na przykład na drugiej i trzeciej kości śródręcza i krótki na drugiej i trzeciej tak samo, a czasem również krótki zapuszcza się do czwartej kości śródręcza, więc jak widać znów, że anatomia nudna nie jest i lubi nam figle płatać, więc warto ją znać i cały czas tę wiedzę pogłębiać. Ja na dzień dzisiejszy już pomału się żegnam, bo przysłowiowe pięć minut już dawno przekroczyłam. Zapraszam na kanał YouTube na Fizjomaster, bo tam wakacji nie robimy. Lecimy z diagnostyką cały czas. Tu zapraszam za dwa tygodnie na ostatni odcinek przedwakacyjny i cały czas jest jeszcze zaproszenie otwarte na szkolenia. Nie wiem jeszcze jak długo, bo nie wiem, kiedy miejsca się skończą, ale na tą chwilę zapraszam i linki zostawiam w opisie. Do usłyszenia za dwa tygodnie przed dłuższą przerwą i miłego czasu w te upalne dni. Pozdrawiam serdecznie, Agnieszka Mikołajczak. Anatomia w pięć minut.